Zobaczmy, z czym to się je tą gierkę.
There were no signs.
Patrzcie.
It came without warning.
No, cinematika to mają. Uuu. Co się stało? Zamek odleciał w kosmos.
Doom came to us all.
Mhm. Wikingowie, samurajowie i ludzie.
The desperate few struggled to survive.
Rycerz. To chyba kobieta w ogóle. Z takimi długimi włosami.
Perhaps we had a chance for peace. But desperation and trust are seldom allies. So began a millennium of conflict.
Nieźle.
1,000 years of war. The greatest warriors the world has ever known.
No spoko, no.
The reason they fight, lost to the ages. And yet, here they still stand, searching for a sign of peace.
I will show them. I am Apollyon. I bring war.
Czyli to jest czwarta frakcja. Barabaszy. Dobra, kim my chcemy walczyć? No Knightem, kurde, fajnym. No niech to będzie taki. Confirm dałem chyba. Kurde, no dobra, niech będzie z sercem mamy. Practice mode. Działa, działa dobrze. Dobra, na wsadzie. Press control, hold to continue. No dobra. No ale naciskam control. Aha, hold to continue. Press alt. O ja pierdolę, czy jest targeting, no to już jest kupa. Dobra. Czyli masz z trzech stron można zaatakować. No. Kutasiarzu. Dobra. A taki automat. Dobra. Okej. Dobra. No ten koleś nic nie robi, bo to jest kurde tutorial.
No co ja mam robić? Aha, ciężkie ataki, dobra. Trzeba czytać, co oni tu każą robić. Dobra, tu się sprintuje, ok. To takie trochę, wiecie, to trzy ataki, a w tym Warbandzie, takim tej kopii Warbanda, że coś żeśmy grali, to było chyba 6 rodzajów, nie? Dobra. Mhm. Dobra, przejęliśmy, ale fajnie gierka wygląda, jest bardzo ładnie graficznie zrobiona i te animacje są też ładne. Soldiers can be locked. Aha. Czyli my jesteśmy super bohaterami, dlatego mamy... The front is where soldiers... Dobra, no i co? Przepchnęliśmy to. Podoba mi się to zabijanie. Klika się lewy przycisk i samo się robi. Dobra, reach zone C. Mhm. Tyle, kurde, załatwiłem go, nawet nie będzie. Czemu ja miałbym dodżować cokolwiek? Guard break. Mhm.
Dobra. Czyli jest jeszcze guard. No to powiem wam, trochę tych możliwości się tu na tą walkę zaczyna pojawiać. Dobra, no i już się wszystkiego nauczyłem, nie? To teraz bym chciał... Dobra, confirm. Nie wiem, o co chodzi, ale gramy. Duel 1 na 1, Domination 4 na 4 to tak trochę kurde słabo. Player versus player, dobra, play. Dominion. Dobra. Uuu, throw a flash that blind. Uuu. No dobra, i jak mam to zatwierdzić? Czy to już się samo zatwierdza? Uuu, słychać mnie. Halo? Halo?
Hello, team.
Hello, team. Mamy jakieś fitsy tu załadowane. A jak gdzie ready daje? Ready. Gdzie się daje ready? A tu. Zajebiście, kurde. Jedziemy tutaj. Let's go, guys. No i co? Powiem wam, że ta walka może być nawet taka fajna. Uuu, cyganie atakują. Musimy im pomóc, bo to chyba my jesteśmy jednak. O! Idę na punkt C od razu. Przejmuję ten punkt? Aha, bo czerwony to jest nasz, tak?
Chyba tak. Ty no, nie da się tu zejść, to jak ja mam zejść? Aha, potem. Czy rozumiem, czerwony jest nasz, tamten nie jest nasz. Tyle cię wyjaśniłem cię, typie. Kurde, ten. Uciekaj, są, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Życie mi odrośnie, czy coś? U, odrasta samo. Dobra. Nie wiem, co to było za leczenie. O fuck, tam jest dwóch typów. Tak średnio. Kurde! Judasz! Barabasz mi w plecy uderzył. Dobra, już jednego zabiłem. Jest git. U, jaka kamera śmieszna. Na glebę go. Dobra, mamy go. Ale nie wiem, jak ja mam to zrobić. Co ja mam ich wszystkich tu zabić, tak? Rozumiem. Oni mnie trochę ranią. No ale dobra, zaczęliśmy to przepychać lekko. Dobra.
No dobra, no i mamy to przejęte. Jakby nie za bardzo czaję, na czym polega przejmowanie, ale walczy się fajnie. O fuck, jak mi w plecy wjechał, dwa szybkie. Przejmuję punkty i mam licznik. No coś tam mam jakiś licznik, ale to się przesuwa później te punkty dalej gdzieś w głąb, bo popatrzcie, mamy wszystko przejęte, nie? No poza tym jednym zamkiem tu. Ale tam jakieś, tu jakieś uderzenia, brama, tam się bije, wiecie. No i znów B przejęli. Kurwa. Ach, nic nie zdążyłem zrobić, no tak mnie oklepywali, że... Dobra, zaraz się zrespię. Oklepali mnie. Aha, spawnuje się lewym przyciskiem. Ale chyba wygrywamy, bo mamy coś więcej punktów, to dobrze. Tu coś ktoś u góry przejął, trzeba to szybko odbić. Bo to tak nie może być. Dobra. Kurde, do góry wleźli. Trzeba go sklepać teraz. Dobra. No i co, koniec? Bo coś się... Aha, dobra, jest. Myślałem, że koniec, bo jakoś się kamera zmieniła.
Kurde. Nie wiem, co tu klikać do końca. Próbuję im rozbijać gardę, ale to nie zawsze wychodzi tak, jak ja bym chciał, wiecie. Zaczęliśmy coś przegrywać. Ten środek by trzeba było przepchać, chociaż widzę, że dwójka z nas tam ładnie pcha ten środek. Ten punkt C nam przejmują znów. O nie, my go przejmujemy. Nie, ktoś tam jest. Coś tam, żeśmy jakiś level dostali, czy co? Kurde, chyba 1000 to żeśmy coś wygrali. Kurde, nie wiem, no nic nie widzę, co tu się dzieje. Za duży młyn się robi. Dobra, poszedł. Jakiś granat mam pod trójką, ale co to robi? O kurde! No, robi dobrze na pewno. O, fuck. Fajny rycerz. No rycerz jest niezły, wiecie co? Ile ja mam takedownów? 6 takedownów, 5 śmierci. To dużo razy ginę, ale też dużo razy zabijam, to dobrze. No respawn. Co to znaczy no respawn? Czemu no respawn? Defeat. O kurde, pokonali nas. No to taka gierka, no to trzeba jak The Culling, tak? Przećwiczyć, wymasterować te, wiecie. A dla mnie to taki młyn, nie widzę tego do końca. Nie było najgorzej. Ale tak jak mówię, nie widzę tego do końca po prostu, gdzie zaatakować, gdzie ten... Gdzie przyblokować, gdzie rozbić mu ten... Tą jego gardę, nie? Czy coś. Reward, coś dostałem. A jak to wyjść z tego? A nie chcę, na quit to main menu. Confirm. A powiem wam, że no nie mamy za bardzo czasu, żeby grać, ale jak dla mnie bardzo spoko, nie? Żebyśmy tu grafikę sobie podkręcili, ale widzę, że i tak mamy wszystko na extreme. Więc jest nieźle.
Duele 1 na 1. Myślę, że na tym na pewno na duelkach łatwiej sobie powalczyć, się, wiecie, skumać, o co chodzi, niż na ten. O, to jest nasz Heroes, ten drugi level, nie? I można go sobie skustomizować. Appearance jakiś, nie wiem. Nie bardzo możemy, bo nie mamy nic jeszcze chyba. Ale myślę, że później to może być fajnie zrobione. Scavenge gear, aha. Możemy tu coś zrobić. Jakąś, aha, coś tam do miecza, coś, widzicie, różne takie. I można pewnie sobie później zrobić. Nie wiem, gdzie ja mam kasę, że ja to kupiłem. Nowy hełm, nowy ten. No i mogę teraz sobie na przykład hełm dać inny, nie? Improve stat, o. Chest mogę sobie dać inny. Tak? A nie, ja mogę mu improve stat, Boże, chyba sobie chesta zniszczyłem. Fuck. No nie, no my chcemy atak, equip. Hilt. No i widzicie, jakieś żeśmy sobie rzeczy zmienili. Na armsy nic nie mamy. Jeszcze byśmy mogli... Ale za co ja to kupuję? Aha, nie mam tyle kasy. Dobra, tu jest za 300. Random gear zróbmy. A, dobra. No to takie, to już wiecie, na czym ta gra będzie zarabiać. <laughs> Okej.